Dzień dobry. Początek tygodnia w Urzędzie Marszałkowskim. Dziś rozpoczynamy od podpisania umowy partnerskiej pomiędzy województwem podlaskim, reprezentowanym przez Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich w Białymstoku, a Komitetem Wykonawczym Rady Miasta Kowel, obwód wołyński w Ukrainie. Witam gości naszego dzisiejszego spotkania. Pan Igor Czajka, mer miasta Kowel. Witam panią Oksanę Bachnową, sekretarz Rady Miejskiej. Witam panią Walentynę Romanczuk, kierownik Wydziału Finansów Miasta Kowel. Witam gospodarzy tego miejsca, w którym się znajdujemy, marszałek województwa podlaskiego Łukasz Prokorym, wicemarszałek województwa pan Marek Malinowski, członkowie zarządu województwa pan Bogdan Dyjuk i pan Jacek Piorunek. Witam Krzysztofa Barbachowskiego, dyrektora zarządu Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Białymstoku. Witam Michała Szczepurę, dyrektora Departamentu Promocji Gospodarczej i Współpracy Międzynarodowej wraz z zastępczynią panią Izabelą Łokić. O zabranie głosu poproszę pana marszałka.
Dzień dobry Państwu. Niezwykle serdecznie witam naszych gości z Ukrainy w Urzędzie Marszałkowskim. Cieszę się, że możemy dzisiaj tutaj spotkać się i wspólnie ogłosić niezwykle ważne informacje dla naszych regionów. Szanowni Państwo, program INTERREG Polska Ukraina 2127. Z tych środków europejskich wartość całego projektu 11,5 miliona euro, dofinansowanie z funduszy europejskich prawie 10 milionów euro. Z tych środków zostaną przebudowane i wyremontowane drogi i po stronie polskiej, i po stronie ukraińskiej. Po stronie ukraińskiej jedna z dróg międzynarodowych, po stronie polskiej niezwykle ważna droga dla naszego województwa, droga Augustów, Suwałki, Budzisko z rozbudową oraz budową nowego mostu nad jedną z największych atrakcji w naszym województwie, najkrótszą żeglowną rzeką w naszym kraju, czyli rzeką Klonowicą. Te działania infrastrukturalne były możliwe do zrealizowania, ponieważ program, z którego z uwagi na sytuację geopolityczną odpadło państwo Białoruś, te środki się zwiększyły i mogły być przeznaczone na infrastrukturę, tak zwane korytarze solidarnościowe Unia Europejska, Ukraina. I właśnie taki jeden z tych korytarzy właśnie wiedzie z Litwy przez Budzisko, Suwałki i Augustów, więc to pokazuje, jak te środki europejskie nie tylko zmieniają infrastrukturę w naszym regionie, ale także pomagają dostarczać do Ukrainy różne ważne towary, chociażby paliwo, ale także z Ukrainy. Jeszcze raz gratuluję naszym gościom z Ukrainy, też gratuluję naszemu Departamentowi Współpracy, Promocji Gospodarczej, Współpracy Zagranicznej skuteczności. Gratuluję panu dyrektorowi Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich i w imieniu tutaj nas wszystkich członków zarządu województwa życzę Państwu oraz nam, aby jak najszybciej nastał pokój i spokój, żebyśmy wszyscy mogli żyć w normalnych czasach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. O zabranie głosu poproszę wicemarszałka pana Marka Malinowskiego.
Szanowni Państwo, również bardzo się cieszę, że te inwestycje dojdą do skutku zarówno po stronie ukraińskiej, jak i po stronie polskiej. Chciałbym tylko dodać w uzupełnieniu wypowiedzi pana marszałka, że my zrealizujemy przy wyjeździe z Augustowa most. Będzie to most podwójny. Najpierw wykonamy most dla ścieżki pieszo-rowerowej. Tam zostanie puszczony ruch, będzie rozebrany następnie ten właśnie most, który obecnie funkcjonuje i przystąpimy do budowy nowego mostu. Wartość w przeliczeniu na złotówki naszej inwestycji to ponad 20 milionów złotych. W połowie tego roku ogłosimy przetarg. Myślę, że dojdzie do podpisania umowy jeszcze w tym roku i około 2 lat na wykonanie tej inwestycji. Także, Szanowni Państwo, zarówno nam jako województwu podlaskiemu, jak i stronie ukraińskiej życzę powodzenia w wykonaniu tych inwestycji. Dziękuję.
O zabranie głosu poproszę pana Bogdana Dyjuka, członka zarządu województwa podlaskiego.
Panie Marszałku, szanowni goście miasta Kowel, szanowni Państwo, no trudno nie wyrazić swojej radości z racji podpisania dzisiaj umowy na realizację inwestycji na drodze wojewódzkiej Suwałki, Augustów Nowinka Suwałki, o których tutaj pan marszałek, panowie marszałkowie wspominaliście. Ta droga jest niezwykle istotna nie tylko z punktu widzenia strategicznego, ale także łączności takiej wewnątrzregionalnej. Jest to najkrótsza droga łącząca Białystok poprzez Augustów z miastem Suwałki, którą dzisiaj, mimo że poprawa infrastruktury komunikacyjnej w naszym województwie jest znaczna w ostatnich latach, to jednak spory ruch odbywa się tą drogą wojewódzką, trasą numer 8, a później Augustów-Suwałki. I to nie jest ruch tylko samochodów osobowych, ale także ruch samochodów ciężarowych, w tym tych, o których przed chwilą pan marszałek wspominał. Mam nadzieję, że ten początek, ta umowa, później przetarg i umowa na wykonanie tej przebudowy mostu nad rzeką Klonownica i ewentualnie czasami wymiennie używana Cicha Rzeka, Cicha Rzeczka, ze względu na spokojne wody spowoduje, że będziemy mogli w kolejnych latach kontynuować przebudowę tej drogi na całej swojej długości wraz właśnie nie tylko drogi dla pojazdów, ale także niezwykle ważnej, istotnej drogi ścieżki rowerowej łączącej Augustów z Wigierskim Parkiem Narodowym, z Płocicznem, czyli tymi największymi atrakcjami Puszczy Augustowskiej, jednej z największych kompleksów leśnych w naszym, nie tylko w naszym regionie, ale w całej Polsce. A ja życzę naszym partnerom, gościom z miasta Kowel, z obwodu wołyńskiego dobrej i bezpiecznej realizacji, spokojnej, bez powielanych alarmów, które na przestrzeni prawie że 4 lat już, bo za 2 tygodnie czwarta rocznica agresji Rosji na Ukrainę, żebyście mogli ją zrealizować. A to również jako mieszkańcowi Augustowa cieszę się, że jest to kolejna umowa, która obejmuje społeczności miasta obwodu wołyńskiego, bo jednostka to w obszarze bezpieczeństwa OSP Lipowiec Augustów także miała podpisaną umowę, gdzie mieliśmy możliwość przed 3 laty gościć w Łucku na zakup sprzętu pożarowego u nas, poprawiające bezpieczeństwo mieszkańców, ale także w obwodzie wołyńskim. Gratuluję obu stronom i życzę dobrej, skutecznej w terminie realizacji inwestycji.
Dziękuję. O zabranie głosu poproszę pana Jacka Piorunka, członka zarządu województwa.
Szanowni Państwo, ja już tak bardzo króciutko dołączam się do tych wszystkich życzeń ze strony panów marszałków. Drodzy Państwo, dodam tylko, że program INTERREG Polska-Ukraina przyjęty przez Komisję Europejską na lata 2020, 2021-2027 to budżet 262 miliony euro i między innymi przeznaczany jest na tego typu projekty, projekty związane z infrastrukturą, dostępnością i wiele oczywiście ich realizowanych jest w naszym województwie, a w naszym województwie liderem w programie INTERREG jest Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego, Departament Promocji Gospodarczej Współpracy z Zagranicą, gdzie posiadamy również odpowiedni referat programu INTERREG, w którym zbudowane jest również Centrum Informacyjne programu INTERREG. A więc wszyscy zainteresowani w naszym województwie, a chcemy też tworzyć poprzez program INTERREG w naszym województwie szereg partnerstw, które będą funkcjonować Czy to w ramach programu Polska-Litwa, czy Polska-Ukraina, czy Polska-Europa. Chcemy wiele tych partnerstw nawiązać i przy okazji wykorzystać te środki, które są przez Komisję Europejską dysponowane. A więc, szanowni państwo, wszystkich zainteresowanych programem INTERREG zapraszamy do tego departamentu w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Podlaskiego.
Dziękuję. O zabranie głosu poproszę pana Igora Czajkę, mera miasta Kowel.
Szanowni Państwo, partnerzy, koledzy, przedstawiciele media. Przepraszam od razu za mój niedoskonały polski, ale spróbuję troszkę <laughs> coś na ten temat mówić. Dzisiaj jest naprawdę ważny dzień dla naszego miasta, dla naszej społeczności. Tu zrobiliśmy kolejny pewny krok w rozwoju naszego Kowla, miasta, które my nazywamy bramą do Europy, tak jak leży tylko za 70 kilometrów od granicy z Polską. Podpisanie umowy partnerskiej między Kowlem a Podlaskim Zarządem Dróg Wojewódzkich w Białymstoku jest to część ambitnego projektu Rozwój transgranicznej dostępności i mobilności infrastruktury drogowej województwa podlaskiego i obwodu wołyńskiego, który dofinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu INTERREG Next w latach 2021-2027. Dla naszej społeczności jest to bardzo ważne, ponieważ na realizację projektu Kowlu przeznacza się 4,5 miliona euro. Dla miasta to nie tylko zasoby finansowe, ale także zaufanie, odpowiedzialność i konkretny instrument zmian. Projekt przewiduje kapitalny remont części międzynarodowej drogi samochodowej M19 Domanowe, Kowel, Czerniwcy, Tereblecie do Bukaresztu, która przebiega przez 5 ulic naszego miasta. Ja wszystkich gratuluję z tym podpisaniem tej umowy i chcę, żeby my szybciej zmogli startować w tym projekcie i dla mnie największym marzeniem jest pokój w Ukrainie, w Europie i Ja myślę, że Ukraina będą na zawsze. Jakby tam nie mówił ktoś inny. Dziękuję wam za підтримку, współpracę, partnerstwo i takie projekty pozwalają nam inwestować w infrastrukturę, dbać o przyszłość naszych obywateli i gromady już dziś, nie odkładając tego na później. Dziękuję.
Dziękuję. Brawa. Zanim przejdziemy do podpisania umowy partnerstwa, czy ze strony mediów są pytania? Takich nie ma, więc zapraszam do podpisania umowy pana dyrektora Krzysztofa Barbachowskiego, dyrektor Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Białymstoku oraz pana Igora Czajkę, mera miasta Kowel. Tak jak było już tutaj wspomniane, umowa dotyczy projektu Rozwój transgranicznej dostępności i mobilności infrastruktury drogowej województwa podlaskiego i obwodu wołyńskiego, dofinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach programu INTERREG Next Polska Ukraina 2021-2027. To część programu Korytarze Solidarnościowe Unia Europejska Ukraina, którego celem jest poprawa bezpieczeństwa i efektywności ruchu transgranicznego zarówno osób, jak i towarów. Całkowita wartość tego zadania to blisko 11,5 miliona euro, a dofinansowanie projektu to ponad blisko 10 milionów euro. Ostatnie podpisy zostały złożone. Gratulujemy, prosimy o wspólną wymianę dokumentów między panami. Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich jako instytucja województwa podlaskiego i mer miasta Kowel. Szanowni Państwo, w tym momencie kończymy transmisję dla mediów społecznościowych, a wszystkich poproszę o wspólne zdjęcie tutaj na środku.